Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Przypłynęła tutaj do Lublina inicjatywa, która powstała 4 lata temu w Hrubieszowie. Konkurs patriotyczny Dla Ciebie Polsko. Tegoroczna edycja doznała jeszcze większej rangi, ponieważ znajdujemy się w CSK Lublin i tutaj odbyła się tegoroczna edycja. No i wpisaliśmy się też w projekt Warto być Polakiem.
Trójkąciku graj, jaki piękny mamy kraj. Trójkąciku graj, jaki piękny mamy kraj.
Konkurs piosenki patriotycznej, czyli dzieci, młodzież i dorośli śpiewają piosenki w tej tematyce. Jesteśmy otwarci również na inne interpretacje, czyli na przykład wiersze, hymn Sanah też się pojawia wielokrotnie. W tym roku też się pojawia pewien wokalista w wersji rockowej o Mój Rozmarynie, więc bardzo ciekawie się tutaj dzieje. Konkurują dzieci, śpiewają, niektórzy nawet dogrywają do swojego śpiewania.
Mamy ogromny problem, bo mamy naprawdę wysoki poziom artystyczny naszych młodych, utalentowanych śpiewaków i nawet bym powiedziała, że mamy jeszcze większy problem, bo mieliśmy wrażenie, że oceniamy osoby o wiele, wiele starsze, a to dopiero ich początek kariery.
Na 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 na.
Śpiewałem Żołnierzu Panienko, to jest taki bardzo piękny utwór patriotyczny. Słowa wymyślił Jerzy Jurandot, a muzykę Jerzy Wasowski. Bardzo, bardzo znany instrumentalista tamtych czasów. Bardzo przepiękny i bliski mojemu sercu jest ten utwór.
Żołnierzu panienko, twój pomnik wznosimy piosenką.
Widać też na scenie podczas występów. Te dzieci są obeznane, potrafią gestykulować, tupać, tańczyć, są poprzebierani, więc wiedzą, że jury patrzy na to wszystko, czyli nie tylko same walory wokalne, ale też gestykulacja, ta swoboda ruchu na scenie, gdzie u siedmiolatka to jeszcze nie jest takie łatwe. Aczkolwiek są bardziej odważne te dzieci niż dorośli i młodzież, którzy mają większe problemy takie ze stresem i z opanowaniem tego na takiej scenie przed jury.
Wielu zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało łez, lecz wracali tu z orkiestrą.
To jest strój harcerski taki. No chociaż nie jestem prawdziwym harcerzem, bo i wyróżniam się właśnie tym, że noszę furażerkę, co raczej w województwie lubelskim nie zdarza się w harcerstwie. Mam kilka emblematów. Tutaj mam emblemat Polski Walczącej. Tu mam emblemat harcerski taki. I jeszcze mam takiego orzełka na furażerce.
I jeszcze mam na rękawkach... O, mam jeszcze takie guziczki na rękawkach. Mam jeszcze zawinięte rękawy, bo ogólnie w harcerstwie oznacza to, że jak ręce mają właśnie zawinięte rękawy, to oznacza, że ręce są gotowe do roboty.
Powiedział mi pan, proszę pana, przedwczoraj nawiasem w rozmowie, że pan ma już dość, proszę pana, piosenek o Wilnie i Lwowie.
My bierzemy pod uwagę przede wszystkim 5 kryteriów. Przede wszystkim jest to wokal, tak, interpretacja i przekaz całego utworu muzycznego, ogólny obraz artystyczny osoby, która występuje, więc jak porusza się na scenie, jak wygląda w ogóle tło sceniczne, czy odnajduje się w tym, czy też nie, czy łapie tremę, czy też nie. Kolejny walor to dobór repertuaru. Tutaj mają swobodę akurat nasi laureaci i estetyka sceniczna. Tu nie ma zarzutów, wszyscy są perfekcyjnie przygotowani.
A nad lasem unosi się mgła.
Ta inicjatywa poniekąd wpisuje się też w działania naszej fundacji, która promuje życie w zgodzie ze sobą, zdrowie psychiczne, dobrostan, a tak naprawdę to jest jeden z ważniejszych elementów budowania siebie, właśnie tożsamość bycia Polakiem.
Lata w sercu miasta, które mocniej bije znów.
Te dzieci, młodzież, a też i nastolatki czują głęboko to, co śpiewają. To nie są tylko słowa, które tak po prostu się śpiewa, które się wykuwa na pamięć, ale są to też dzieci, które marzą o tym, żeby pojawić się na scenie i swoją sylwetką, swoją wrażliwością i emocjonalną czasami interpretacją danego utworu śpiewają prosto z serca i to jest najpiękniejsze.
Na starówce tam poczta broni się, list pisze sanitariuszka, walczymy, kocham cię.
Wartości niesie bardzo dużo, na przykład takich, że uczy nas tego, że wszyscy chcieli iść na tą wojnę, nawet dziewczęta. I to był taki smutny czas, ale też taki czas nadziei.
Postrzeże ojciec, matka i wiara od lat.
Ja bym chciała jeszcze jeden taki cytat ważny, który mi się nasunął i przychodzi do głowy, cytując naszego wodza Józefa Piłsudskiego, powiedzieć, że gdy państwo wybiera wodza, szuka ludzi silnych, ambitnych i wierzących w siebie. I tacy są ci młodzi artyści, których dzisiaj słuchamy.